Dobra, udało się. Wszyscy spakowani, siedzą w aucie. Ja też już wychodzę. Krótki, rodzinny weekend, wyjazd. Więc teraz pięć godzin drogi mniej więcej przed nami. Figunia! Figa! Figa ma weekend u dziadków. Ale tam jest drugi piesek i czekamy, aż mama go zamknie, bo Luna jest ogromna. A dziewczyny, no iskrzy pomiędzy nimi. Miłości nie ma. Ale wy nas znacie. Ja tylko rzuciłam hasło, że jedziemy na weekend i coś tam zaczęłam z trasy dodawać, a już dostaję wiadomości, gdzie my jedziemy. Dużo osób zgadło. Jak to na wyjazdach, szalejemy z jedzeniem. No, trochę chyba przesadziłam, ale Grzesiek ma chyba już czwarte danie?
No.
Trzecie.
Gdzie czwarte? Przystawki to się nie liczą nawet.
Trzecie. Ale duże były te przystawki. Te pierożki to były Grzesia. Tak, tata?
To jest? Patrzcie na to. Nie fajnie, co? Także na naszych uprawach będzie wesoło. Będzie poharatane wszystko. Nie no, muszę zobaczyć. Czy to noc, nie noc. No co? Liście poharatane. Od razu jakiś fungicyd na to, bo, bo będzie kiepsko. Z burakiem. Burak jeszcze się odbuduje, jest wcześnie. Rzepaki, e, pszenicę już widziałem w mojej okolicy, dostawałem teraz zdjęcia wymłócone. E, niektóre do zera, ziemniaki. Patrzcie, szatkownica. Dobra, nie ma co się teraz tutaj rozwodzić nad tym. Tematy ze stratami zweryfikujemy sobie rano. Także było spokojnie, ale, ale tak nie może być do końca. Ładnie to wygląda. Poszło i tu.